Siemano drodzy, Filip Lewandowski, Adam Okniński ze mną, cześć.
Siemanko, cześć, witam Filip.
Zacznijmy tak na luzie, gadaliśmy sobie prywatnie przed wywiadem, stałeś na bramce z Arkiem Wrzoskiem, między innymi z Marianem Ziółkowskim w Sogo, to jest klub nocny z dziewczynami. Jakieś fajne historie z tego miejsca?
No wiesz co, wiele fajnych historii było, e, śmiesznych. E, staliśmy właśnie z Marianem Ziółkowskim, jak jeszcze u nas trenował w klubie. E, razem tam pracowaliśmy przez jakiś czas. E, no to na pewno było wesoło, Arek Wrzosek też tam był i wielu, wielu innych chłopaków tam pracowało. Myślę, że, że jest co powspominać, ale może nie do końca są to tematy, <laughs> które chciałbym tu przetaczać, nie?
Ale tak co noc się coś dzieje, że tak powiem, że bramka musi reagować?
No, tam się działo akurat, tam, tam często się y, różne ekscesy odbywały. Y, no, było co robić, nie? Było pracowicie.
Wiem, że chyba najdroższa butelka w Sogo szampana kosztowała sześćdziesiąt koła, kojarzysz to?
Y, z tego, co tam pamiętam, to, to nie wiem, ale byli tacy goście, co potrafili i po pięćdziesiąt tysięcy przewalić, albo i po sto nawet w ciągu jednej nocy. Y, na dziewczyny, na alkohol, na inne tam rzeczy.
To było dla nich na luzie, bo mieli kasę, czy jak wychodzili, to się łapali za głowę i mówili, wiesz, że co oni zrobili?
Nie, ci co takie pieniądze duże roztrwaniali tam, to, to, to raczej wiedzieli, co robią. Ale byli tacy, co, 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 co w, ten, no, w skarpetkach wychodzili, można powiedzieć. <laughs> I, i na gaciach goli, nie?
A powiedz, no bo ty, Arek, to wiesz, duże chłopy, Marian jest mniejszy, budził respekt, ludzie wiedzieli, kim jest, czy miał trochę problemy, no bo wiesz, no bramkarz się kojarzy z dużym chłopem, tak? Ktoś może pomyśleć, że...
Wizualnie nie budził w ogóle respektu, no bo wiecie, jak Marian wygląda, raczej bardziej jak model niż jak, jak bramkarz. Jest szczupły, wysoki, yy, włosy ułożone i tak dalej, ale ten, nie budził respektu, ale później jak pokazał, co umie, no to, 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 to ten, to już budził, mi się wydaje, nie?
Widziałem wczoraj na storiesach Damiana Majewskiego, że trenujecie razem, tak? Szykuje się jakiś, nazwijmy to, powrót do M M A, jak to wygląda?
Wiesz co, wrzuciłem ten, to stara, stara taka rolka, że prowadzę zajęcia, treningi personalne, grupowe tak samo w, róż, w dwóch klubach, tu w Akademii Sportów Walki Wilanów i w Józefowie w F D F-ie. I miałem, trenował właśnie u mnie Daniel Majewski, Różni, różne osoby. Daniel przestał ćwiczyć, bo ma kontuzję pleców, przeszkadzało mu to w trenowaniu M M A i sobie troszkę odpuścił, bardziej teraz się bawi chyba w grę na D J-ce i w kulturystykę, nie? Z tego, co widziałem.
Okej. Daniel, tak, to przepraszam, powiedziałem Damian, ale pomyliłem z tym zawodnikiem, także wiadomo, o co chodzi.
A mi się też myli zawsze. Tak. Damiana też znamy, pozdrawiamy.
Tak jest, pozdrawiamy serdecznie. No faktycznie, jak byłem u was ostatnim razem, to powiedzieliście, że apteka został zawinięty i tak też się stało, to się potwierdziło kilka godzin później. Macie jakieś wieści, co się z nim dzieje, czy tylko tyle, co wiemy wszyscy z sieci?
No, wieści nie mamy tam co u niego, ale no, na pewno tam nie ma wesoło. Tym bardziej, że jak miał szczękę połamaną, nie ma jak jeść i tak dalej, jakieś tam soczki tylko może pić, no to, to, to myślę, że mega słabo tam jest.
Yy, nie wiem, no od nas dostał nauczkę, a trzy dni później może dostał nauczkę od życia, nie? Tak mi się wydaje.
A to on nie jest tą osobą, która ma areszt domowy, bo tam było chyba coś takiego.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, nie wypowiadam się, bo nie wiem. Yy, nie wiem.
Fame już w ten piątek, prawda? Dobrze mówię. No walczy dwóch waszych zawodników, Michał Wampir Pasternak i Piotr Świr Świerczewski. W jakiej formie jest Piotrek?
O, świr to jest kurwa mega forma, nie? Jest i psychiczna, i fizyczna, i, i wjeżdża tam. To, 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 może tu sobie tak prześmiewczo mówię, ale zobaczycie, że Świru będzie w dobrej formie i, i, i że no Darek, no Dar, Darka też lubimy, ale no Darek będzie miał ciężko z nimi, no przegra tą walkę.
Faktycznie Piotrek jest takim talentem, jak mówi twój padre, czy to jest tak, że on po prostu jako no, były sportowiec jest po prostu sprawny i wiesz, i łapie pewne rzeczy szybko?
Piotruś jest po prostu takim, jak to powiedzieć, tak jak on mówi, on w siatkówkę grał, w piłkę, w kosza, w tenisa, we wszystko, co się zabierze, w miarę mu dobrze idzie. Yy, Można powiedzieć, że coś podobnego jak Szymon Kołecki, może nie w takim stopniu, bo no Szymon to wybitny w M M A był i w ciężarach, a, ale że taka po, po, no podobnie, nie? Też tu bardzo dobry sportowiec i tutaj mistrz olimpijski, więc porównywalna skala. Eee, no Piotrek ma charakter, ma jaja, on lubi się bić po prostu, no, wjeżdża i rozjeżdża, nie?
Skończy przed czasem Lwa?
Myślę, że tak. Myślę, że Myślę, że, że, że druga runda będzie po jabłkach.
Okej, pierwsza, druga runda? A jakie są argumenty po stronie Darka w takim razie? Bo on się trochę odblokował psychicznie, no i teraz pytanie, czym by mógł tę walkę wygrać?
No Darek, doświadczenie to raz, dwa, e, jakieś tam umiejętności też ma na pewno. E, no ale Natan, który wygrał z Natanem, który był na pięciu treningach e, i wygrał z Ludwiczkiem, no, no to jak widziałem Natana na treningach, a widzę Świerszcza, no to no jest duża różnica, nie?
Tak sobie myślę, co dalej, jeżeli chodzi o Piotra, jeżeli on tę walkę wygra, widzielibyście dla niego jakiegoś rywala? No bo umówmy się, że Darek jest takim niezłym rywalem jak na debiut w Fame, prawda? A kto potem?
Myślę, że tam nie jeden się znajdzie, żeby walczyć z, z Piotrkiem. Yy, może Piotrka nie zna tak te najmłodsze środowisko, ale no takie w wieku trzydziestu lat czy czterdziestu to wszyscy oglądali mecze piłki nożnej, yy, reprezentacji w Korei, Japonii, czy, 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 czy dalej jak tam sobie grał, to, to każdy z tego pokolenia go zna. Yy, to tak jak teraz, nie wiem, Błaszczykowski, Lewandowski, no to wtedy Świerczewski, nie był.
Ta granica wieku, bo on ma pięćdziesiąt jeden lat, się przesuwa, jeżeli chodzi o te treningi, jakby ta forma jest dalej dobra, czy to jednak już widać, że jest no po prostu nieco starszy zawodnik?
Nie, nie widać po nim w ogóle, że, że ma pięćdziesiąt lat. Jest sprawny, pełen werwy. No jeszcze wczoraj przyszedł na trening, chciał sparować. Wszyscy tam się zaczęliśmy śmiać, odradzaliśmy mu. On był pełen energii, normalnie naładowany, eksplozywny. Jednego tutaj z zawodników podszedł, wywrócił, coś tam już jakby chciał walczyć, już się nie mógł doczekać. No, no myślę, że będzie dobrze.
Na konferencji Daro go posypał, tak? Pieprzem i też solą, tak mówił przynajmniej Świr. Co o tym sądzicie? Jakby Piotrek bardzo na chłodno do tego podszedł, ale miał pretensje.
No wiesz, Darek to showman. Darek chciał za wszelką cenę go sprowokować, żeby Świerszczu się odpalił. A Świerszczu na spokoju, chill out. Myślę, że się odpali w klatce. No nie chciał jakiejś tam patologii szerzyć. Raczej, raczej na spokojnie. No, jest starszym gościem już, ma pięćdziesiąt lat i nie chciał jakiejś tam szopki tworzyć, tylko na, przyjął to, no trochę się może wkurwił, jak go tam tym pieprzem posypał, ale no, ale zostawi wszystko na, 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 na piątek, nie?
Ta kasa Fame jest dla Piotra jako dla piłkarza, który dobrze zarabiał, w porządku? On jest zadowolony z tych wypłat?
Czy kasa?
Fame, tak. Czy nie gadaliście o tym z okazji?
Nie wiem, nie, nie wiem jaka kasa, no ale gdyby była słaba kasa, no to by się nie bił, nie?
No tak, to jest jasna sprawa. Kiedy ruszacie do Wrocławia?
W piątek pewnie.
Okej.
Chłopaki już jadą, już są we Wrocławiu. Nie, czekaj, mamy czwartek.
Tak.
No to, to od, od wczoraj są, a, a, a my będziemy w piątek.
A Michał versus Paweł Tyburski, co byś o tym pojedynku powiedział?
No, młodość kontra doświadczenie, tak. I, i myślę, że to będzie dobra walka. I myślę, że pasta, że, że tarcze czy trening to nie jest to samo co walka. I, i, i pasta to pokaże, nie?
Jakie argumenty ma rywal Michała? Myślisz, że ta jego fizyczność, bo on jest mocny fizycznie, tak? Jest duży.
Słuchaj, no Pasta się bił, Wampir się bił z, z różnymi mega mocnymi zawodnikami. E, ostatnia walka Pasty e, na, na jednej z gali sportowej e, z Adamem Kowalskim, cały czas się pizgali w stójce, więc e, myślę, że Kowalski jest lepszym zawodnikiem niż e, stójkowo niż e, Paweł, chociaż Paweł też jest pewnie dobry. Nie wiem, nie, nie, nie widziałem jego, jak trenuje, e, widziałem tylko walki. E, No, no nie wiem, no zobaczymy. Mi się wydaje, że będzie dobra walka, ale, ale Michał to zwycięży.
Typować na to, że skończy tę walkę przed czasem, czy to będzie pełen dystans?
Yy, kurczę, nie wiem. Może być i przed czasem, może i być pełen dystans, nie wiadomo. To chłopaki ważą po dziewięćdziesiąt trzy kilo będą, tak? Ważyć? No, no to każdy cios może, może też yy, zaważyć.
Okej. A powiedz mi, ta rywalizacja Akademii z Unikiem jakby to cię trochę obciąża, męczy? Uważasz, że to jest potrzebne?
Słuchaj, no to jest jakaś rywalizacja, bo to jest klub sportowy M M A.
I co? Trener Szyszka mówił, że oni mają takie świetne M M A i tak dalej, i tak dalej. No to trener nasz chciał się sprawdzać w M M A. Wiadomo, że oni mają zajebisty kickboxing, no bo tam jest Radek Paczuski, Arek Wrzosek i tak dalej, ale M M A to jest co innego, nie? Więc jeśli trener Szyszka mówi, że oni mają super M M A i że jest super trenerem M M A, czy tam bardzo dobrym, no to trener chciał się skonfrontować z nimi, żeby się zawodnicy klubu, jeden klub na drugi klub, żeby walczyli, żeby sprawdzić, kto, kto ma lepsze M M A. No ale biją się w K jeden.
Myślisz, że... <laughs> Myślisz, że dalej będzie więcej takich pojedynków, właśnie Unique versus wy?
Nie wiem, zobaczymy. No, ja chłopaków znam też osobiście. Ja to bardziej traktuję jako taką medialną otoczkę i, i się śmieję z tego, nie?
No, chyba zdrowe podejście.
No bo to, to tak jak do wszystkich tych innych jakichś tam, jak sobie przy, jakieś tam pstryczki w nos czy przytyki, no to raczej to na wesoło bierzemy niż jakoś tam na poważnie. My to sobie jaja robimy. No chyba że ktoś przekracza jakieś granice, tak jak apteka, no to wtedy już jest na poważnie. No i się kończy, tak jak się kończy.
Oglądałeś K S W osiemdziesiąt cztery w ubiegłą sobotę?
Oglądałem, oglądałem.
No, no i powiedz, jak walka wieczoru, czyli Phil De Fries versus Szymon Bajor, no i potem przejdziemy do Kamila Mindy.
No powiem ci tak, fajnie się Szymon pokazał. Gdyby nie dawał się sklinczować i uciekał z tego klinczu, to myślę, że nawet by mógł znokautować tego De Friesa, bo w stójce był dużo szybszy, lepszy. De Fries nie nadążał za nim, dostawał na łeb. I jego, no De Fries walczy zawsze tak, że klincz, spycha do siatki, obala i zamęcza, umęcza, leży, ugniata, obija i tak dalej. No, po prostu nie można z nim się w ogóle klinczować, trzeba go boksować, schodzić z linii, bo jak cię złapie, no to, to, to ciężko jest. No.
Michał Kita potem takie bardzo ostre słowa. Przed walką też się wypowiadał zresztą. Mówił o tym, że K S W chroni zawodników, że matchmaking jest właśnie tutaj słaby, że gość, który dopiero wchodzi, dostaje walkę o pas. Jak byś się do tego odniósł? Uważasz, że potrzebne są takie wypowiedzi?
A Kita się bił z De Friesem?
Bił się.
I jak to wyglądało?
No wiesz co, przegrał z De Friesem, jakby musiałbyś obejrzeć walkę, ale scenariusz był dosyć podobny, tak?
No to nie wiem, no kogo mają mu dać. Został Kamil Minda z ciężkiej, który nie zakontraktowany, a tak to raczej po wszystkich najlepszych w Polsce się przejechał zawodnikach. No to, to aż uważam, że Szymon należy do tych najlepszych zawodników w Polsce w wadze ciężkiej. I no to dali mu szansę, no.
A powiedz, myślisz, że Kamil naprawdę realnie miałby szansę, czy to jest taka marketingowa jakby trochę rozmowa, żeby go do tego K S W wciągnąć?
Powiem tak, Myślę, że jakby mądrze zawalczył, jest, by była szansa. Kamil naprawdę jest teraz y, duży postęp zrobił, jest coraz mocniejszy. Y, I, i po prostu jak nawet nie, nie, no nie wiem, no z kim ma się bić De Fries? Kto jest następny w rankingach w kolejce z polskich zawodników w wadze ciężkiej? No z kim by się miał bić? No jest Kamil Minda.
Mówi się o Francisie, Francisie Ngannou, nie z polskich, ale
O, Evere, o Weremie też się mówiło, nie? <laughs> No, więc to, tak, to, to takie medialne e, próbują jakoś to... Te, teraz poszły news, że, że Viaplay ma się wycofać e, z Polski.
kolejny ważny temat. To
E, no, no to jeśli tak będzie, no to K S W no, będzie miał jakiś tam kryzys moim zdaniem.
rozwiniesz to, bo rozmawialiśmy też przed wywiadem, jest jakby dwunasta, a ja przyznam, że coś tam jeszcze rano robiłem, nie słyszałem o tym newsie, jest świeża sprawa.
No, przed treningiem jak jechałem, to właśnie czytałem, że, że, że Viaplay ma jakieś tam straty i że chce się wycofać z polskiego rynku. Yy, Czy to jest prawda, to nie wiem, ale no jeśli tak, no to K S W no, będzie miało, mi się wydaje, problem, no bo zakontraktowało mega dużo zawodników, bo robi dwanaście gal w roku i co teraz? No teraz jak nie będą mieli tej platformy, no to pewnie będą porobić per per view gale, no to będą robić pięć gal w roku, jakichś mocniejszych, a nie, nie, nie dwanaście, tak mi się wydaje.
Czyli będą musieli zmienić model, tak? Bo te dwanaście gal w takim modelu pewnie się nie utrzyma.
Per per view to na pewno by się nie utrzymało. Tak mi się, no nie wiem, no yy, oni już długo są w tym biznesie, yy, wiedzą pewnie co robią, nie?
To co z tym sportem? Wygrały friki, no bo wiesz, gale frikowe się sprzedają, tak? A sportowe, jak wiemy, chyba nie przeżywają swojego prime'u.
Mi się wydaje, że to jedno drugie napędza, yy, że, że friki pomagają, yy, że to pomaga po prostu, że czy, czy to są friki, czy, czy, czy sportowe gale, ludzie po prostu zaczynają się tym interesować yy, i, i, i że to promuje się bardziej sport, nie? I jak to kurde powiedzieć, no, że to jest na plus moim zdaniem.
Wiesz co, to przytoczę wypowiedź Denisa Labrygi. Przejdźmy teraz do tego tematu. Widzę, że Oknińskich z Akademii Sportów Walki Wilanów wieje hipokryzją do potęgi, gdy płaczą, że Labryga szuka sobie lżejszych zawodników. Gdzie Pasternak waży na co dzień sto kilogramów, a waga ciężka jest od dziewięćdziesięciu trzech do stu dwudziestu, a sami potrafią wystawić pupilka do kornika, gdzie jest on o cztery kategorie lżejszy.
Mhm. Mówcie mi pupilek teraz. <laughs>
Mowa o Adamie oczywiście. E, tak, więc nie, że nie szukacie, że nie szukam wyzwań, tylko lżejszych zawodników i z tego tytułu się boję, a jak widać, to wy macie sraczkę, bo ja zawsze biłem się z zawodnikami w swojej kategorii wagowej, ale najlepiej szukać atencji w sposób, gdzie wieje od was ironią, całe środowisko M M A się z was śmieje w każdej części Polski.
No ja to czytałem, trochę się pośmiałem. Po pierwsze to miałem bić się z Normanem Parkiem, który był, miał być dziesięć kilo lżejszy. Dzień przed mi zmienili na przeciwnika, na Kornika.
który był bodajże chyba dwadzieścia kilo lżejszy ode mnie. I ja nie chciałem tej walki, wiedziałem, że może tak ta walka wyglądać, że on będzie mnie obijał i będzie spierdalał, że będzie go ciężko trafić. Ja to nawet mówiłem włodarzom. I, i gadka była taka, że albo się bijesz, albo się nie bijesz i nie masz, nie, nie dostaniesz żadnych pieniędzy, nic z przygotowań nie będziesz miał. No to mówię, ryzyk fizyk. Ja wiedziałem, że Kornik będzie dobrze, w sensie, że Kornik ma umiejętności, że mądrze zawalczy.
Że mądrze zawalczy.
Ja wiedziałem, że ta walka będzie tak wyglądać. Mi się wydaje, że Nor- z Normanem, Norman ma zupełnie inny styl walki, by ze mną się wymieniał ciosami, to by inaczej walka wyglądała. Tu gość był dużo szybszy. A zresztą zobaczymy, jak Załę- Załęcki Dawid, Dawid, tak?
Tak, tak.
E, też będzie dwadzieścia kilo lżejszy od Labrygi, więc co on tu pierdoli, nie? Co tu do mnie mówi, że, że ja byłem ten, wybieram sobie lżejszych przeciwników, jak on sam waży, będzie się bił z dużo lżejszym przeciwnikiem. Wcale mi się nie zdziwił, jak Dawid by też bardzo ładnie zawalczył i, i wygrał, nie?
Okej, czyli jakby wierzysz w to, że Dawid Załęcki może Denisa...
Wiesz, może być tak, że Labryga go trafi i będzie koniec, ale yy, to jest wszystko, wiesz, jak będzie dobrze pracował na nogach yy, Dawid i, i będzie unikał jego ciosów i będzie go kontrował, to, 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 to nie będzie, to wcale nie będzie łatwa walka moim zdaniem dla Labrygi.
Słyszałem takie głosy, ludzie mówią, że Denis Labryga jest przyszłością wagi ciężkiej w Polsce. Ty byś się pod tym podpisał?
No jest młody, jest silny, yy, ale czy... Pff, nie wiem, to wiesz, łatwo kogoś tak okrzyknąć, a później jedna walka mu nie wyjdzie i zaraz mówią, że jest najgorszy, najchujowszy i tak dalej. Zobaczymy, no. Moim zdaniem Labryga nie jest aż tak mocny, jak go kreują, nie?
A wasza walka? Dojdzie do niej?
Jak będą dobre pieniążki, to jak najbardziej, nie ma problemu.
Gdzie byś się chciał z nim zmierzyć? Na Prime? Myślisz, bo jesteś zawodnikiem Prime.
Ja mam, ja mam kontrakt podpisany na Prime, yy, więc nie wiem, czy to w Cloudzie, czy w Prime, czy tam się dogadają. Ja ogólnie sobie cały czas trenuję, prowadzę zajęcia, mam indywidualne treningi, prowadzę tutaj też klub z ojcem. Ja, ja nie muszę walczyć. Jak będzie naprawdę fajna oferta, to jak najbardziej.
No dobra, to kiedy kolejna walka właśnie? Już coś gdzieś tam się klaruje? Bo Prime po tej ostatniej gali, no dobrze wypaliła, więc są dalej w grze.
No, tak jak mówię, czekamy na fajną ofertę. Myślałem, że będę się bił w czerwcu, nic nie wyszło, yy, więc yy, nie wiem, kiedy następny Prime będzie, czy, czy w październiku, czy kiedy. Yy, A, żeby było śmieszniej, yy, chcę, Labryga chce walczyć z Pasternakiem, który jest też, yy, bije się do dziewięćdziesiąt trzy, waży na co dzień ze sto kilo, Labryga sto dwadzieścia. A jak Minda chciał z nim walczyć, to, to, to odbija piłeczkę i że ze mną się chce bić, więc to, to co, Mindy się boi, czy, czy co?
A powiedz mi, Clout, jak ten projekt twoim zdaniem wypali? No bo kartę walk mają mocną.
No, no co, co, karta walk jest bardzo mocna, yy, fajne walki się zapowiadają. Zobaczymy, no bo to będzie ich pierwsza gala, tak? Więc yy, wszystko się okaże po pierwszej gali, czy to będzie sukces, czy nie. Yy, wiesz, to, to nigdy nic nie wiadomo, nie? Czy przyjdą ludzie, na, chociaż z tego co wiem, to Torwar już jest cały praktycznie, yy, idzie szybko sprzedaż, bo już tam na sektory od nas nie ma biletów, więc zobaczymy.
Okej, okej, sprzedany. A walka, znaczy to nie jest walka wieczoru chyba, tak? Marcin Najman z Andrzejem Fonfarą, jakbyś to typował? Bo niektórzy mówią, że jak Marcin obali, to wiesz.
Yy, no powiem tak, nie? Marcin to jest król freak fightów, król internetu, cesarz.
Cesarz.
Yy, lubię sobie posłuchać jego. No tak się kurde uśmiałem na, na konferencji, jak yy, był, tam z bombą się wyzywali i, i sobie przekrzykiwali, albo jak Najman wymyślił Andrzej von Fajans, czy coś takiego, to kurwa, to nie wiem skąd on bierze te pomysły, ale no jest... Yy, To co? Mi się wydaje, że jak faktycznie Najman przewróci Andrzeja, to, to może wygrać, ale czy przewróci, to zobaczymy.
To już Adam na koniec Ferrari widziałem, że jest w Polsce, zjawia się tutaj w Wilanowie na macie.
No kurde, nawet do mnie dzwonił, jak przyleciał, bo miałem z nim iść na konferencję yy, Clout, ale ja byłem w Trójmieście, sobie odpoczywałem. No co, Ferrari teraz pewnie będzie miał jakąś grubą kolejną walkę z mocnym przeciwnikiem. Yy, Pewnie niedługo się dowiecie z kim.
A ty już wiesz, jak rozumiem?
Coś tam się domyślam.
No to brzmi ciekawie, myślę, że mamy domysł, ale nie będę cię pytał, bo wiem, że nie możesz zdradzić. No to się na, na macie zjawi pewnie Ferrari.
Ta, Ferrari wjeżdża i rozjeżdża.
A dużo cięższy ten rywal, czy? <laughs>
<laughs> Chyba cięższy.
Okej, okej.
No.
Adam, dzięki za super rozmowę.
Dzięki bardzo. Dzięki. A, czekaj, czekaj.
A właśnie, tutaj, tak.
Patrzcie. Panda od królika, najlepsze diety. Ła!
Ile kalorii jesz na co dzień?
No sześć.
Sześć, tak?
<laughs> Sześć tysięcy kalorii. No, będzie dobrze, będzie dobra forma. Pozdrawiam.
Osu, dzięki.